Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z sezonu 21 Iglo z grupy J rundy drugiej, którą to grę rozegrali między sobą Zabry kamieniami czarnymi oraz blee.dublin kamieniami białymi. Jak widzimy, gra zakończyła się rezygnacją ze strony czarnego. Biały wygrał, zabiwszy dosyć dużą grupę czarnego w ostateczności, aczkolwiek przez całkiem długi okres czasu gra była dość mocno wyrównana i dopiero seria takich technicznych błędów ze strony czarnego doprowadziła do zwiększenia przewagi białego. Na początku jednak ten rezultat wcale nie był aż taki oczywisty, w związku z czym zobaczmy, co tu takiego się wydarzyło. Zaczęło się od takiego rozszerzonego chińskiego fuseki ze strony białego. Czarny inwaduje w obydwa rogi. No, wszystko w porządku, nie ma miejsca, żeby się rozszerzyć po bandzie, a więc ucieka w centrum, wszystko zgodnie ze sztuką wojenną. No i biały wskakuje swoim sansanem. Tutaj czarny wybrał takie troszkę już rzadziej używane joseki. Zwykle gramy jakoś tak albo tak. Jest też taki wariant oczywiście, po którym możemy zagrać albo w sposób mniej, albo też na przykład bardziej konfrontacyjny. Myślę, że ten wariant wszyscy jakoś tam znamy. Latający sztylet, którego teraz analizować nie będziemy, ponieważ na ten temat można nagrać osobny film, przy czym bardzo wiele osobnych filmów. Ja to tylko sygnalizuję, że to, co zostało zagrane teraz, to jest wariant, który jakby z perspektywy czarnego jest o tyle nieoptymalny, że kończy się on oddaniem sente dla białego. A więc biały, uzyskawszy sentę, otwiera kolejny róg. Czwarty jeszcze ostatni dograny. No i cóż, tutaj czarny, mając tę ściankę u dołu, decyduje się na takie troszkę odważniejsze wskoczenie, ponieważ zwykle my widujemy albo takie, albo po prostu też takie rozegranie. Tak natomiast czarny zaznacza, że czuje się silny i nie obawia się jakichś tam ewentualnych aji. No a biały po prostu się rozszerza w kierunku swoich kamieni. Dobra. I teraz mamy taką pierwszą, ciekawszą sytuację na planszy, ponieważ ta grupa białego w tym momencie jest słaba. To znaczy, jeżeli tam biały nie dogra kamienia, to jest realne ryzyko, że czarny tę grupę zabije. Biały jednak to ryzyko, co ciekawe, ignoruje.
I czarny uzyskuje sentę, które to sentę powinien był zasadniczo wykorzystać na takie oto wskoczenie, ponieważ w tym momencie biała grupa no nie za bardzo posiada oczy tak na dobrą sprawę. I biały musiałby próbować teraz takich bardzo, bardzo agresywnych wariantów, które no prawdopodobnie doprowadziłyby do tego, że grupa biała by tutaj zginęła, aczkolwiek biały najpewniej uzyskałby dosyć spory wpływ na centrum. W związku z czym gra by się toczyła dalej, aczkolwiek czarny miałby taką całkiem sensowną zdobycz. Biały mógł tak naprawdę temu scenariuszowi zapobiec w tym momencie, ponieważ ta linia czterech kamieni jest na tyle silna, że moim zdaniem czarny nie musi się tak bardzo w tym momencie obawiać tego typu walki, zwłaszcza że drabinka, jak sobie spojrzymy, ona raczej idzie na kamienie białego. Poza tym również jakieś tego typu podejścia raczej nie są katastrofą. Biały powinien sobie poradzić, no a ta grupa będzie już żywa. W związku z czym biały no, podjął pewne ryzyko, którego czarny no, z jakiegoś dla mnie no, nie do końca zrozumiałego powodu nie wykorzystał, ponieważ czarny tutaj gra tak bardzo spolegliwie. Abstrahując już od faktu, że nie jest to jakby kluczowy punkt planszy w tym momencie, no to jeżeli już chcemy tak bardzo tu grać, no to ja bym prędzej chyba coś takiego rozważył, żeby no wywrzeć troszeczkę więcej presji na białego. Jeżeli z jakiegoś powodu uważamy, że ten dół jest ważny, no to zawalczmy o trochę więcej, prawda? Albo w tę stronę, albo jakoś tak na przykład pociąć wpływ białego. Tak natomiast no, my się zadowalamy bardzo, bardzo niewielkim rezultatem. Biały jednak odpowiada, no i czarny w końcu naciska, tylko że od drugiej strony. Nie wiem, dlaczego w sumie czarny tak robi. Być może teoretycznie czarny się obawia tej sytuacji, że jej nie policzy, że tutaj się daje coś niedobrego. No, ale tak czy siak, nawet jeżeli czarny by się tego bał, no to czarny może zawsze od biedy przecież odrobinkę bardziej wydłużyć się. Nawet jeżeli biały to jakoś przeżyje za 2 punkty, no to wtedy i tak biały będzie miał tutaj po pierwsze tych punktów mniej, a czarny będzie miał jeszcze silniejszy kształt, który w pewnym tam momencie będzie mógł, załóżmy, wykorzystać do skoku, do rozszerzenia się od swojej jeszcze szerszej ściany. W związku z czym moim zdaniem kierunek gry został tutaj wybrany w sposób taki no nie do końca optymalny.
I biały przeżywa, chociaż no nie było to wcale takie oczywiste jeszcze parę ruchów temu, jak widzieliśmy. Czarny się tak czy siak rozszerza. W tym momencie nie jestem pewien, czy w obliczu tych dwóch białych kamieni, które się zdążyły wydłużyć, czy jednak nie wolelibyśmy się tak odrobinkę bliżej przesunąć, żebyśmy potem właśnie mogli z tym takim przylepiającym się kamieniem na K3 troszeczkę efektywnie powalczyć, chociaż być może moje obawy są przesadzone, bo jak widzimy, biały nie podejmuje jakiejś takiej aktywniejszej walki. Biały się zadowala po prostu solidnym kształtem i no jest tak najbardziej zrozumiałe podejście, ponieważ no rezultat jest jak na razie równy. Biały nie musi jakoś specjalnie ryzykować, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że no przecież wszystkie jego grupy są co do zasady silne. Ten ruch znowu, no jakoś w tej grze jest strasznie dużo wczesnych ruchów na drugiej linii, które mi się do końca tak nie podobają. Tutaj, no oczywiście, osobnym pytaniem jest zagadnienie, gdzie można jeszcze zagrać, jeżeli nie tutaj, no ale jednak wydaje mi się, że jakaś taka szybka inwazja, jakaś próba właśnie wykorzystania tych aji, jakie czarny tutaj ma, przecież czarny ma słabość w tym punkcie. Być może to byłby jakiś ciekawy kierunek gry, być może próba jakiegoś większego nacisku na tę czarną grupę, nie wiem, nawet coś takiego albo coś takiego. Wydaje mi się, że to są troszeczkę szybsze, aktywniejsze ruchy niż to, co widzimy w tym momencie na planszy, ponieważ no czarnym staje sente i to sente też mogło przez czarnego zostać wykorzystane odrobinkę szybciej, ponieważ tak, tutaj no nie dość, że swoje mojo rozszerzamy, to po pierwsze, to jeszcze uzyskujemy potencjalną możliwość wskoczenia gdzieś na linię H, co by pozwoliło nam dosyć mocno zagrozić tym trzem kamieniom. W taki sposób natomiast, no okej, w porządku, znowu solidny ruch, znowu dokładamy kolejną cegiełkę do muru, który budujemy na lewej stronie, tylko że no jednak powinniśmy chyba mimo wszystko dążyć do maksymalizacji zysku, zwłaszcza w takiej fazie, kiedy gra jest równa i nie do końca wiadomo, co się wydarzy jeszcze. No i też, co jest chyba nawet jeszcze troszkę ważniejsze taktycznie, my szukamy ruchów, które właśnie no jakby mają kilka różnych celi. Ten ruch ma jakby dwie dodatkowe cechy, których ten ruch nie ma, to znaczy oprócz obrony mojo, ten ruch jeszcze naciska na te kamienie, to po pierwsze, a po drugie w przyszłości może ułatwić współpracę z tą czarną grupą po prawej stronie. To też, no wydaje mi się, że to byłby taki naprawdę optymalny kierunek gry.
No ale dobra, co się stało, to się stało. Biały również się wzmacnia, a więc mamy tutaj no taką grę dwóch naprawdę bardzo solidnych zawodników, którzy bardzo mocno dbają o stabilność swoich kształtów. Fajnie, fajnie. I teraz znowu już po raz nie wiem nawet który, mamy znowu ten taki no niepotrzebny ruch na drugiej linii, kiedy no biały znowu prawdopodobnie mógłby spokojnie zignorować i teraz zagrać no coś zupełnie innego, na przykład tutaj albo właśnie no nie wiem, nawet jakąś powiedzmy głębszą inwazję mógłby zagrać teoretycznie. Po prostu w tym momencie czarny moim zdaniem gra w gotę, uzyskuje nie tak znowu dużą zdobycz terytorialną, a potencjalnie traci sentę, no ponieważ no okej, może i kształty są stabilne, ale to jest jednak dopiero 60. ruch, czyli my jesteśmy w takim raczej wczesnym niż późnym czubanie, to jeszcze zdecydowanie nie jest Jose, w związku z czym my jak najbardziej jesteśmy w stanie jeszcze znaleźć na planszy takie ruchy, które potencjalnie mogą zmienić losy gry. AI na przykład sugeruje, żeby wzmocnić się troszeczkę z tej strony, no bo rzeczywiście te trzy kamienie nie są takie aż mega super silne, żebyśmy mogli tak całkowicie się o nie jakby nie przejmować. Ten ruch z jednej strony wzmacnia te kamienie, a z drugiej strony, podobnie jak ten ruch, który pokazywałem tutaj, również ma na celu jakąś potencjalną współpracę z tą górną prawą grupą, która przecież no też no jakby sama z siebie taka całkowicie silna nie jest i jest jakby bardzo możliwe w przyszłości, że czarny będzie jednak zmuszony do ucieczki w kierunku swoich silnych kamieni. W związku z czym każda taka inwestycja na przyszłość może w przyszłości stać się opłacalna. A ten ruch jest po prostu ruchem, który no, mógłby spokojnie poczekać na znacznie późniejszą fazę gry, ponieważ on oprócz lokalnej zdobyczy nie zmienia sytuacji strategicznej na planszy, nie wspiera jakby kamieni w taki sposób bardziej globalny. No cóż, na szczęście dla czarnego biały jednak pozostaje w gotę. Czarny w związku z tym rozszerza tę swoją jedyną nie do końca silną grupę. Tutaj paradoksalnie też moglibyśmy to odpuścić, no bo znowu no biały również gra powolny ruch, który tak naprawdę można zignorować no już na pewno tutaj. Czarny właśnie gra sobie rozszerzenie swojego mojo. Biały niech sobie te parę punktów zabierze, w porządku. No a czarny na przykład w ten sposób zniweluje z kolei strefę wpływów białego, a przy okazji jeszcze również jego mojo własne zacznie nabierać coraz bardziej realnych kształtów i w przyszłości być może tutaj się pojawią jakieś bardzo sensowne punkty. A tak, no z kolei czarny być może traci jakąś tam minimalną szansę na podgonienie wyniku. W końcu następuje pierwsza głębsza inwazja.
I co się teraz dzieje? Jeżeli sobie przeliczymy punkty, to bilans gry jest co do zasady równy. Czarny ma nieco punktów tutaj, tutaj, tutaj prawdopodobnie też się coś wykluje. Punkty białego natomiast znajdują się o tutaj. Co nieco będzie tutaj, pewnie też parę punktów tutaj, no i tutaj, prawda? Jeżeli sobie to przeliczymy, to mniej więcej to będzie równe z tym. Tutaj punktów jest tak koło 30. Koło 30 punktów też się znajdzie tutaj prawdopodobnie i możemy oceniać, że to i to będzie tak pi razy drzwi równe, biały ma komi, w związku z czym może delikatna przewaga jest na korzyść białego. To też czarny no z jednej strony nie musi szarżować, bo sytuacja nie jest dramatyczna. Gra jest generalnie raczej równa, ale z drugiej strony też no, czarny chce grać tak bardziej jakby ukierunkowany raczej na taką delikatną ofensywę niż na totalną defensywę. W związku z czym ten ruch na mój gust jest trochę zbyt pasywny. Znowu powinniśmy szukać takich ruchów, które są multizadaniowe, czyli najlepiej nie tylko się bronią, ale też choćby w jakimś ograniczonym stopniu atakują. Takim ruchem mogłoby być na przykład coś takiego, ponieważ tak, znowu, co się dzieje? Po pierwsze, odcinamy jedną z potencjalnych dróg ucieczki białemu, czyli biały w tym momencie już może uciekać tylko w tę stronę, ewentualnie w tę, no ale tu już mu będzie odpowiednio trudniej, prawda? Po drugie, znowu wzmacniamy tę grupę, znowu będzie ona co nieco trudniejsza do atakowania strony białego. A po trzecie, co się jeszcze dzieje? My jako czarny uzyskujemy teraz możliwość wtargnięcia w strefę wpływów białego, no i odebrania mu kolejnych jakże cennych punktów, co też jest całkiem sympatyczną perspektywą, zwłaszcza że kto wie, kto wie, być może w przyszłości te dwa białe kamienie staną się obiektem naszego ataku. To już byłoby w ogóle super. Tak natomiast no, my patrzymy tylko na obronę naszych punktów, no i poza tym jakby nie przeszkadzamy specjalnie białemu, który się rozwija bez jakichś tam większych perturbacji. My białemu pomagamy się zalepić. Pytanie, czy nam jako czarnemu coś to daje. No i w końcu się troszeczkę tutaj rozszerzamy. O ile do tych dwóch ruchów czarnego nie musimy mieć żadnych specjalnych pretensji, no to tutaj czarny chyba już trochę przesadził z tej przyczyny, że biały ma taką elegancką getę, nazwijmy to. W bardzo fajny sposób łapie tego czarnego intruza i czarny prawdopodobnie no, powinien był zagrać albo ten ruch, który pokazywaliśmy, albo może na przykład Coś takiego, ponieważ tutaj tych punktów przecież wcale tak mało nie jest. Ewentualnie, jak tak bardzo chcemy tu grozić, może jakoś tak. Może do tego by się było warto mimo wszystko wrócić. Mamy kilka, może nawet kilkanaście możliwości. Ta możliwość jest po prostu niedoliczona. W związku z czym jest to pierwsza poważniejsza strata czarnego. Od tego momentu biały będzie stopniowo zdobywał przewagę. Bo widzimy, czarny nowych punktów nie zdobył, a biały otoczył pewien niewielki kęs terenu. No i biały ma już zarys połączenia swoimi kamieniami, w związku z czym mojo czarnego zostało znacząco zredukowane, no i czarny musi zagrać troszkę ostrzej. Prawdopodobnie czarny wolałby przeprowadzić jakąś taką kombinację, coś załóżmy tego rodzaju, nawet jeżeli wyszłoby coś takiego powiedzmy, to w tym momencie czarny przynajmniej ma zabezpieczoną lewą stronę, natomiast po tym, co się wydarzyło tutaj, no to nie dość, że czarny niczego za bardzo nie uzyskał, no bo tutaj ten jego wpływ nadal jest możliwy do redukcji z tej strony, te kamienie nie są za silne, biały jest cały czas połączony, to jeszcze biały zyskuje fantastyczną, naprawdę przepiękną możliwość do inwazji w główny rezerwuar punktowy czarnego, czyli to z trudem zbudowane mojo, czy to nawet taka strefa wpływów, to jeszcze chyba nawet nie jest takie mojo, zostaje teraz brutalnie zdewastowane przez białego. No i co się dzieje? O ile wcześniej gra była jeszcze w miarę równa, no to po tej i po tej stracie czarny jest już do tyłu na mniej więcej 20 punktów. I od tej pory czarny zaczyna mieć już poważny problem, który no, trochę niemrawo zabiera się do jego rozwiązania, ponieważ no, zamiast właśnie zagrać taki no, choć troszkę aktywniejszy ruch, który choć trochę by zmusił białego do takiej bardziej potulnej reakcji, no to no dobra, no. Czarny skakuje tutaj, tylko że wiele na tym nie uzyskuje, a biały nadal pozostaje w ataku. Czarny uznaje, że dosyć tego dobrego, tak bardzo nie pozwolimy się białym panoszyć w swojej strefie wpływów, no i przylepia się. Tutaj biały prawdopodobnie wolałby jednak zagrać od tej strony, żeby jednak to połączenie było co nieco stabilniejsze. Nawet jeżeli wyjdzie coś takiego, no to biały nadal zdobywa całkiem sporo. Tak natomiast dochodzimy do bardzo ciekawej sytuacji, w której czarny co nieco przeszarżował, ponieważ wydaje się, że czarny mógł zagrać jakoś w taki sposób.
Nawet jeżeli będzie coś takiego, no to czarny po prostu może przecież zagrać tutaj. Biały gra tak, a czarny być może nawet teraz ma sentę i może zagrać tutaj, albo też wyjaśnia sprawę i gra w taki sposób. Natomiast czarny prawdopodobnie zdał sobie sprawę, że jest do tyłu z punktami, no i musi zawalczyć, bo inaczej będzie krucho. Uruchomił więc ryzykowne ko, które to ko, no troszeczkę chyba się w nim czarny przeliczył, ponieważ zamiast się połączyć i zagrozić na przykład, nie wiem, powiedzmy odcięciem tej lewej białej strony, no to czarny zapomniał, że ruch w J12 wcale nie daje mu stabilnego łączenia, bo wychodzi na to, że czarny się i tak nie łączy, w związku z czym była to pusta groźba. I teraz czarny nie ma już za bardzo gróźb, ponieważ no, wychodzi na to, że czarny musi grać dalej to ko, czyli musi zagrać jakąś bezwzględną groźbę, której biały nie może zignorować. Nawet nie wiem, czy taka groźba tu jest. No może powiedzmy coś takiego mógłby zagrać. Prawda? Tylko teraz możemy kontynuować tę walkę, a biały w każdym momencie może po prostu zagrać w taki sposób i jakby no ze swojej perspektywy wyjaśnić przynajmniej status tych trzech białych kamieni. W związku z czym no czarny tutaj prawdopodobnie po prostu przeliczył, nie przewidział konsekwencji swoich ruchów, no i teraz sytuacja jest już naprawdę niewesoła. Czarny w tym momencie ma bardzo poważne straty, nie osładza ich nawet zdobycie tych trzech białych kamieni, ponieważ biały nadal przebił się przez mur czarnego, zdobył nawet większe niż zakładane wcześniej zdobycze w centrum. Nie ma słabych grup praktycznie, no a czarny został niemiłosiernie, niemiłosiernie tutaj stłamszony, zmarginalizowany w centrum. W związku z czym no z perspektywy czarnego gra idzie w zdecydowanie nieprzyjemnym kierunku. Zwłaszcza że tutaj jeszcze się zdarza jakieś cięcie. No i biały ma kolejne zdobycze. No naprawdę niefajnie, niefajnie. I czarny jeszcze musi martwić się o własne cięcia, w związku z czym traci jeszcze sentę. No cóż, biały w takim razie no już jest w bardzo komfortowej sytuacji. Biały tak naprawdę może jeszcze rozgrywać Josę, ponieważ no, z jego perspektywy nic mu tu nie grozi. A czarny, no czarnemu brakuje jakiegoś sensownego konceptu na odwrócenie losów tej walki.
Nie dzieje się tutaj już tak naprawdę nic specjalnego, ponieważ czarny no jakoś bije go w mur, gra groźby, które nie działają. No jeszcze pół biedy, gdyby nie działały, ale biały wykorzystuje nieuwagę, czy też może desperację czarnego, no i doprowadza do sytuacji, w której cały jego narożnik ginie. No już na przyszłość nawet lepiej byłoby zagrać chociażby tak, pozwolić już zabić białemu tę grupę, no i w ten sposób chociaż narożnik przeżywa, prawda? A tak z kolei ginie nam cały narożnik, no i to już jest game over. Czarny się słusznie w tym momencie poddał, chociaż no oczywiście no tak wysoka porażka no nie była do końca zasłużona, ponieważ do pewnego momentu czarny się naprawdę elegancko trzymał. Myślę, że gdzieś tak właśnie do tej sekwencji, kiedy tutaj czarny no niepotrzebnie pozwolił białemu wejść w swoją główną strefę punktową, gra jeszcze była taka w miarę wyrównana. W związku z czym jaki morał my tu możemy wysnuć? No przede wszystkim w tak równych grach sente jest absolutnie kluczową kwestią. Nie możemy sobie pozwalać na takie ruchy jak F18 albo ze strony białego na D1, ponieważ to jest zawsze ryzyko, że nasz przeciwnik zignoruje taki niewielki ruch i po prostu zagra coś znacznie ważniejszego, na przykład tutaj, tutaj albo tutaj. Problemem strony czarnego był też taki no nie do końca właściwy doktrynalny podchód, podejście co do takiej inwazji białego, ponieważ no walka z nią powinna przebiegać w sposób kilkutorowy, to znaczy no, zamiast samej defensywy, tak jak wspominałem, powinniśmy realizować kilka celów na raz. Myśmy tutaj jako czarny zagrali co nieco bojaźliwie, co doprowadziło nas z jednej strony do konieczności takiej no właśnie jakby zbyt agresywnej postawy. To jest wyraźny przykład zbyt agresywnej postawy, kiedy po prostu przeszarżowaliśmy. No a z drugiej strony tutaj mieliśmy już taki raczej czysty błąd techniczny, czyli po prostu no nie przeliczyliśmy konsekwencji naszych działań. Czy w taki sposób byśmy coś lepszego uzyskali? No niekoniecznie.
Chyba że biały by zagrał jakoś tak może, a my potem jakoś, może jakoś tak. Być może to byłoby troszeczkę lepsze, chociaż no biały nadal ma przecież tutaj wejścia. W związku z czym powinniśmy od początku raczej dążyć do tego, żeby biały nam się za bardzo tutaj nie rozpanoszył po tej lewej stronie. Od tego momentu no, my już jako czarny musielibyśmy zacząć grać jakieś bardzo, bardzo ryzykowne warianty, których ja tu tak naprawdę nawet za bardzo nie widzę, ponieważ no, nie ma tu jeszcze za bardzo miejsca na inwazję, czy to tutaj, czy to tutaj. Raczej czarny tutaj niczego sam z siebie nie jest w stanie wykombinować. W związku z czym no to jest kwestia umiejętności, które po prostu musimy wyćwiczyć w toku dalszego treningu. Zarówno regularnych gier, jak i rozwiązywania Tsumego, Tesuji. Takich umiejętności no, nie nabywa się oczywiście w jeden dzień. Są one konsekwencją no, długiego, cierpliwego ćwiczenia. Ja w związku z tym w tym momencie dziękuję ogromnie za uwagę. Życzę obu zawodnikom powodzenia w dalszych rundach, a w wypadku pytań, wątpliwości serdecznie zapraszam do kontaktu. Cześć!